Czytamy dalej bajeczkę ze zbioru Baśnie Polskie. Najpiękniejsze baśnie polskie, dzieciaczki, najpiękniejsze baśnie polskie o dzielnej Wandzie. Posłuchajmy, co się zdarzyło dalej. Jak pamiętacie, książę, chcąc uratować swojego sługę, sam spadł z konia i bardzo, bardzo się zranił, tak? Jego żona, Wanda, zmieniała mu opatrunki, zostali w takiej leśnej chacie, ponieważ lekarze, dawniej nazywani znachorzy też, nie pozwolili przewozić rannego. Słuchamy, co też stanie się dalej. Niestety zmarł Dobromir w chwale i uwielbieniu, tym większym, że od ran poniesionych w obronie sługi ciało powieziono na Wawel, aby prastarym zwyczajem spalić je na stosie. Płomienie miały pochłonąć również najbliższą świtę księcia, a także konie, psy i sokoły, które towarzyszyły mu w wyprawach i na polowaniach, przedmioty, których używał, szaty, którymi się przyodziewał i zdobił, oraz broń, miecz, łuk i dzidę. Zgodnie z obyczajem na stosie ofiarnym powinna spłonąć też żona władcy. Zebrana rada czekała z drżeniem na wolę Wandy. Mąż mój ukochany, a wasz pan zginął, by ocalić swego sługę. Czy myślicie, że teraz żądałby, aby człowiek ten wstąpił na stos, a za nim reszta drużyny? Czyż po to życie mu ratował, by teraz oczekiwać od swych najbliższych śmierci w płomieniach? Słowa młodej wdowy zadziwiły starszyznę. Zamilkli. W ich oczach malował się podziw dla odwagi i mądrości Wandy. Zobaczyli w niej swoją przyszłą władczynię, następczynię Dobromira. Nasz król nie żyje, o pani, odezwał się w końcu najstarszy. Jedynie jego władza była nad tobą. Teraz twoje słowa będą dla nas rozkazem. Wanda wyprostowała się i z mocą przemówiła. Jeśli ktokolwiek z drużyny wybierze śmierć w płomieniach, pójdę i ja. Pamiętajcie jednak, Dobromir umarł, nie ogłosiwszy swojej ostatniej woli. Nie zostawił też potomka. Pragnę przeto, byśmy życiem naszym oddali hołd księciu. Niech pamięć o nim pójdzie w pokolenia, miast przeminąć z dymem stosu.
Wanda pozyskała sobie serca i zaufanie poddanych. Pokochali ją krakowianie, a wieść o nowych obyczajach, które wprowadziła, przekazywano sobie z ust do ust. Sława jej dotarła aż nad rzekę Łabę do Niemiec, gdzie rządził młody książę Rodryk. Nie mogąc poskromić ciekawości, podjął wyprawę do tajemniczego miasta, leżącego na sąsiednich, choć obcych ziemiach. Zadziwiło go bogactwo i warowność wawelskiego grodu, ale najmocniej zadrżało jego serce na widok młodej królowej. Nakazał swym posłom iść na zamek i prosić o jej rękę, a gdyby się sprzeciwiła, zażądać małżeństwa pod groźbą wojny. Straszne. Niemieccy wysłannicy stanęli przed Wandą. Pani, wkroczyliśmy w te progi z doniosłą misją. Nasz pan, dzielny Rodryk, składa ci w darze te oto kosztowności i prosi, żebyś zechciała zostać jego żoną, rzekli posłowie, wręczając szkatułkę pełną klejnotów. Władczyni odpowiedziała łaskawie na pokłon, dziękując za podarunki. W tym mieście żyje lud mój, który mnie przyjął i ukochał, a po śmierci Dobromira swoją królową obwołał. Nie opuszczę ani jego, ani ziemi, na której stoicie, a która memu sercu jest najbliższa. Zagrzmiał najstarszy z posłów. Zastanów się, pani, twój lud od łez i krwi się nie uchroni, gdy książę Rodryk najedzie na Kraków i mieczem to, o co prosi, zdobędzie. Wielki strach padł na zamek. Zebrała się rada starszych, by nakłonić Wandę do małżeństwa dla ratowania ziemi i grodu. Ale ona uspokajała ich tylko. Nie po to obok ciała mojego męża na stosie nie stanęłam, by teraz serce oddać komuś innemu. Nie bójcie się, sama nie ulegnę i Kraków przed najazdem nieprzyjaciół uchronię. Nikt nie wiedział, co znaczą te słowa. I oto ilustracja dzieciaczki do tego, co przeczytałam. Piękna baśń, piękna. Posłuchajcie zatem, co zdarzy się dalej.
Zapadł zmrok. Posnęli mieszkańcy Wawelskiego Grodu. Straże straciły czujność. Nikt nie zauważył postaci w długiej sukni przemykającej wzdłuż murów zamku, zatrzymującej się potem nad stromym brzegiem rzeki, by spojrzeniem pożegnać Kraków. Nikogo nie obudził plusk wody, której wysrebrzona miesiącem tafla rozdarła się, przyjmując ciało królowej. Rano Wisła oddała je martwe. Żałoba okryła miasto. Zapłakali krakowianie nad wierną, szlachetną Wandą. Pożałował swych słów nawet okrutny Rodryk. Od tamtych pradawnych czasów w Krakowie stoi kopiec, który poddani usypali dla swej bohaterskiej pani, by oddać hołd jej odwadze i mądrości. Dzieciaczki, porozmawiajcie z rodzicami na temat tej przepięknej, przepięknej baśni, która jest bardzo, bardzo pouczająca. Posłuchajcie, jeśli zechcecie, jeszcze raz wsłuchajcie się w każde słówko, które i wyraz, który został napisany tutaj w tej baśni. I posłuchajcie, jak piękną postacią, jak piękną kobietą, mądrą była królowa Wanda. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Słuchajcie czytanych przeze mnie bajeczek. Słuchajcie wierszyków, które czytam. Bajeczki są przeznaczone i dla starszych dzieci, i dla młodszych.